Dzień dobry, a ze mną Jacek Bazan, były dziennikarz śledczy, mieszkaniec Tychów, który niedawno, bo kilka miesięcy temu w wieku czterdziestu ośmiu lat dowiedział się, kto jest jego ojcem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
I właśnie taka osobista historia dzisiaj, osobista. Pańskim ojcem, jak się okazało, jest bardzo znana osoba, celebryta, satyryk, dziennikarz, konferencjer Krzysztof Materna. Jak pan doprowadził do tego, że Krzysztof Materna, bo tak zestawiając panów zdjęcie, to rzeczywiście jesteście podobni wizualnie, natomiast ja zobaczyłam wyniki badań D N A, które pokazały, że jest pańskim ojcem. Jak pan to zrobił, że Krzysztof Materna się zgodził wykonać takie badanie? No ma gość ustabilizowane życie, dwójkę dzieci, żonę, no i przychodzi do niego co? Obcy, półobcy gość i mówi, może jest pan moim tatą.
No, to jest nietypowa historia. Zresztą ta pierwsza reakcja yy, yy, dokładnie taka była, że to jest jakiś science fiction, scenariusz na film. Ale yy, pogadaliśmy trochę o tym, to nie było z tym większego problemu, tak? Pan Krzysztof, czy tata, czy jak zwał, tak zwał, zachował się bardzo przyzwoicie, bardzo w porządku. Jeżeli ktoś podnosi taki zarzut, tak? Czy zarzut.
No pytanie właściwie, a nie zarzut, no bo to...
Jest to pytanie, ale czy on zobaczył podobieństwo, czy też nie? W każdym razie zgodził się bez problemu. No bo cóż tu się ma do stracenia, tak? Jesteśmy na tyle dojrzali, dorośli. On chyba też wszedł trochę w moje buty, jeżeli, jeżeli ja powiedziałem o tym, że no, chciałbym się dowiedzieć, czy jest moim ojcem i kto jest w ogóle moim ojcem. To nie jest tak, że moja mama zupełnie nie miała pojęcia o tym, kto jest moim ojcem. Tak? No, przecież nie mówiła, całe życie nie mówiła, no to są jakieś tam jej osobiste sprawy i, i akurat tak się stało, że zwierzyła się przyjaciółce, przyjaciółka powiedziała mnie, ja zacząłem to drążyć, w końcu mi powiedziała, nie chciała wprowadzać chyba jakiegoś zamieszania dla nikogo niepotrzebnego.
Ale nie mówiła, to był... No a jak pan usłyszał, że to może być Krzysztof Materna, osoba znana, no i co, jaka reakcja?
No super. No każdy by się chyba ucieszył mieć takie geny. No fajna reakcja, bo, bo ja pana Krzysztofa zawsze lubiłem, zawsze był to dla mnie taki fajny gość, jeżeli chodzi o tę dziedzinę życia publicznego, satyrę, yy, kabaret, czy, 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 czy jakiś tam, jakąś tam publicystykę, czy felieton. To, to był zawsze taki fajny gość. Ja go strasznie lubiłem, sympatyzowałem zawsze z nim, więc tym bardziej dowiedzieć się czegoś takiego, to, to też przyjemnie, prawda?
To był sześćdziesiąty siódmy rok, rodzice znali się na studiach.
No tak.
I tak to wyszło w Krakowie.
No jak to w życiu studenckim, krakowskim.
Krzysztof Materna miał dziewiętnaście lat wtedy. Tak, tak to wynika, tak to wynika.
Super.
I co najważniejsze, mama nie powiedziała panu, ale też nie powiedziała yy, Maternie.
Nie powiedziała Maternie. No taki był wtedy wybór, wie pani. Można dywagować, co by było, gdyby mu powiedziała. Albo byśmy nie rozmawiali ze sobą, bo mnie by nie było.
No ja bym, ja bym nie chciała dywagować. Cieszę się, że się spotkaliśmy, bo jest jak jest, no ale yy, doprowadził pan do tego, że, że, że odbyło się, tak, odbyło się to, to badanie.
Że odnalazłem ojca. Tak.
No i co? Odebrał pan wynik i, i poinformował osobiście, telefonicznie?
Tak, poinformowałem. No to wie pani, to, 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 to są rzeczy, które dzieją się nagle, a wynikają sprzed iluś tam lat, więc każdy potrzebuje czas na refleksję. To znaczy, wie pani, chodzi tak naprawdę o to, że ja odnalazłem ojca, wiem, kto jest moim ojcem, wiem, skąd się wziąłem taki, jaki się wziąłem, oprócz tego, że życie gdzieś tam mnie kształtowało. I co będzie dalej z tą historią, tego nie wiem, tak? No bo nie czujemy do siebie emocji jakichś takich, bo trudno, żeby dwaj obcy w sumie sobie ludzie czuli te emocje i nie rzucamy się sobie na szyję. To jest naturalne. Jest to jakiś fakt. No i kurczę, no dziwny, tak? Ale każdego to może spotkać. To nie jest tak, że to się nie wydarza. Po prostu mnie akurat się wydarzyło. Jeśli się jest osobą publiczną, to niestety musimy się liczyć, a przede wszystkim pan Krzysztof, bo on jest dużo bardziej publiczną osobą niż ja byłem kiedyś. Musimy się liczyć z tym, że, że takie rzeczy, różne rzeczy z naszego życia prywatnego, które wychodzić nie powinny, wyjść na światło dzienne mogą.
Jakie panowie macie teraz relacje? Bo te wyniki i badanie odbyło się kilka miesięcy temu, jesienią bodajże zeszłego roku i no i ta wiedza jest od kilku miesięcy. Utrzymujecie relacje, spotykacie się?
Wie pani, no tak jak mówię, na wszystko potrzebny jest czas. Kilka razy rozmawialiśmy telefonicznie, umówiliśmy się na jakieś spotkanie. Kiedy ono będzie, jak ono będzie przebiegać, czy w ogóle do niego dojdzie, no to czas pokaże. Trudno mi o tym mówić, bo, bo pewnie inne są nasze intencje, tak? Fajnie by było mieć takiego kumpla, ojca, tak? I mieć go blisko siebie na co dzień i tak dalej. Z drugiej strony trudno tego wymagać, oczekiwać yy, i żądać, więc zobaczymy, no, czas pokaże pewnie.
No, obaj panowie macie ustabilizowaną sytuację rodzinną, macie swoje rodziny, dzieci. Żyliście osobno do tej pory, w ogóle nie wiedząc o sobie, to Ja rozumiem, że pan nie mógł oczekiwać, kto będzie ojcem, ale jak pan już wie, to czego pan oczekuje po tej relacji? Jakiej, jakiej relacji pan oczekuje?
Wie pani, no każdy by pewnie oczekiwał jakiejś sympatycznej reakcji i relacji, tak? Ale z drugiej strony, tak jak powiedziałem, no nie można nagle pojawia się obcy gość i mówi: hej stary, przyjadę do ciebie na Wigilię. Wie pani, no, no trudna sytuacja, tak? Z drugiej strony powiedzieć: okej, fajnie, znalazłem cię, tato, i nie chcę cię znać. Prawda? To, to wymaga pewnej refleksji nad tym wszystkim po obydwu stronach. I, i tak jak mówię, czas pokaże. Pewnie to jakieś będą kontakty, pewnie nie za częste, bo, bo i mieszkamy w różnych regionach. A może ich w ogóle nie będzie, wie pani, wszystko jedno, bo to niczego nie zmienia w życiu pana Krzysztofa, a także niczego nie zmienia w moim życiu, oprócz y, większej świadomości.
Świadomości.
Tak. Świadomości pochodzenia, tożsamości genów, fajnych genów.
A to jest chyba bardzo, bardzo ważne, żeby wiedzieć, skąd się pochodzi.
Super geny. Ale oczywiście, że tak.
A czy panowie się wcześniej znali na zasadzie dzień dobry, czy też po imieniu? Bo też pewnie się mijaliście, bo, bo w radiu no działaliście w tych, w tych samych branżach, bo media i, i prowadzenie imprez, tak, konferencjerka.
Widzi pani, widzi pani, to jest niesamowite, że dwaj obcy sobie ludzie, jak się okazuje ojciec i syn, robili przez większą część życia dokładnie te same rzeczy, czyli radio, nie mówię te same stacje radiowe, ale te same rzeczy, czyli radio, telewizja, produkcja imprez, czy prowadzenie konferencjerka i tak dalej. To jest niesamowite dla mnie, tym bardziej, że mamy również yy, żony dość dużo młodsze od siebie, więc podobny gust także, jeżeli chodzi o tę jedną, jedyną wybrankę. E, I no jakby to powiedzieć, e, to fajnie, czyli te, w tych genach coś jest, tak? Ja jestem tym niesamowicie zaskoczony. No, mijaliśmy się gdzieś tam, nigdy, nigdy rozmawialiśmy chyba raz na, na festiwalu jakimś, ale nawet ktoś mi powiedział ileś tam lat temu parę osób, że jestem podobny do, do pana Materny, ale w życiu bym nie pomyślał, że, że, że aż takie jest między nami pokrewieństwo.
Mhm. Mm. Sporo osób jest, żyje w takiej samej sytuacji jak pan, to znaczy bez jednego rodzica się wychowuje. No, czasami wie, a cza- jeśli nie wie, kto jest jego prawdziwą mamą czy ojcem, to pan by poradził, żeby szukać, drążyć, jeśli jest szansa, czy raczej nie? No pytanie, czy pan żałuje tego?
No wie pani, nie, nie żałuję, bo tak jak mówię, nic się nie zmieni, kompletnie nic się nie zmieni. Ja podchodzę do tego z sympatią i uśmiechem, bo mówię, raz, że jest to fajna wiadomość, bo znalazłem ojca, a dwa, że że ojcem jest fajny gość, a, a trzy, że życie jest w ogóle sympatyczne i trzeba z niego korzystać jak najbardziej.
No i ma pan dwójkę rodzeństwa.
I no mam dwójkę rodzeństwa, no, no przyrodni brat i siostra, tak, tak to się mówi. Eee, nie, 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 nie poznałem.
Poznał pan ich już?
Nie poznałem, bo na razie, tak jak mówię, każdy się oswajał w jakiś sposób z tym, tym. W każdym razie, yy, czy, czy ludzie powinni drążyć? Wie pani, to są indywidualne rzeczy, tak? Pewnie każdy chciałby wiedzieć, jak, skąd pochodzi, dlaczego. Pewnie też wiele osób mo- mogłaby być zaskoczona, gdyby, prawda? No nikt w młodości nie czytał tylko i wyłącznie książek, tylko tam no, ludzie generalnie pozwalają sobie na wiele rzeczy, fajną zabawę, która kończy się w różny sposób i różne rzeczy mogą się zdarzyć. Mnie też się to może przydarzyć, prawda? I też no, ciekaw jestem swojej reakcji, gdyby taka sytuacja się przydarzyła, nie? No, wie pani.
A ma pan żal, no na pewno nie do Krzysztofa Materny, który nie wiedział o pańskim istnieniu, ale do mamy, że nie, nie powiedziała, a mógłby pan mieć ojca może?
No pewnie, pewnie, że trochę mógłbym mieć żal. Z drugiej strony trudno mamę obciążać, bo nie wiem, co nią kierowało, że takie decyzje podjęła. Z trzeciej zaś strony, gdyby wtedy powiedziała nie, o tym, że jest w ciąży, to mówię.
Kiedy pan już był na świecie? No nie, kiedy pan był już na świecie, no.
A kiedy byłem na świecie, kiedy byłem młodszy, no tak, tylko wie pani, to nagle taki...
No oczywiście. Masz syna. Wysłać taki telegram do Materny.
Ja chyba nawet lepiej się stało, że ja się teraz dowiedziałem, niż gdybym się dowiedział w wieku dziesięciu lat, bo co by to zmieniło? Wtedy, wie pani, jakieś sytuacje pod tytułem mam ojca, ale nie jestem z nim i tak dalej i nigdy nie będę. Ach, jest tak jak jest i w sumie to też fajnie, też fajnie.
I tak zakończymy naszą rozmowę, bardzo osobistą zresztą. Dziękuję bardzo. Jacek Bazan,
Dziękuję uprzejmie, miłego dnia.
dziennikarz i syn Krzysztofa Materny. Z tą świadomością od kilku miesięcy. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.
Miłego dnia, dziękuję.